Jak reagować na przemoc? Po pierwsze, właśnie reaguj. Zaufaj sobie i swoim odczuciom, temu, że ty wiesz najlepiej, kiedy ktoś narusza twoje granice, kiedy zwraca się do ciebie w sposób, który pozbawia ciebie szacunku, gdy ktoś nazywa ciebie w sposób obraźliwy, poniżający, masz prawo postawić temu granicę, zaufać sobie i swoim odczuciom. Jeżeli czujesz się poniżana, jeżeli czujesz, że jesteś ofiarą przemocy psychicznej, bądź twój mąż uderzył ciebie, wiedz, że masz prawo na to zareagować, postawić tamę przemocy. Możesz zwrócić się do osoby, które, do której masz zaufanie, porozmawiać z nią, opisać swoją sytuację też po to, żeby się upewnić, że w tym, czego ty czu-, że to, co ty czujesz, że jest prawdziwe, że ktoś inny ma podobne odczucia, że nie wydaje ci się. Często jest tak, że zwłaszcza jeżeli chodzi o przemoc psychiczną, że bardzo trudno jest to uchwycić. Ty doświadczasz tego, że, że coś jest nie tak, że ktoś narusza twoje granice, że ciebie kontroluje, ogranicza twoje wydatki, ogranicza kontakt z bliskimi osobami. I to wszystko może mieć taką piękną otoczkę. Twój mąż czy bliska inna ci osoba może powiedzieć, że to wynika z troski, z tego, że, że ciebie kocha i pragnie tylko te, być z tobą jak najbliżej. Czasami ta, ta bliskość, ten taki klincz intymności jest zagrożeniem i masz prawo szukać pomocy. Nie bój się zaufać drugiej osobie i szukać pomocy. Nie bój się też zwrócić do księdza, duszpasterza z parafii. Nie bój się zgłosić do poradni życia małżeńskiego. Nie zostawaj z tym sama. Masz prawo reagować i szukać pomocy.